To jest taki odcinek na trawienie albo jakiegoś świątecznego pieroga, albo różnych ważnych wydarzeń z przeszłości. Jak wyjdzie, to się okaże, to zobaczymy. Oby wyszło, no bo w trawieniu bądź co bądź jest to jednak ważne. Jest kilka podstawowych potrzeb, które człowiek ma. Oczywiście one w różnych modelach i ujęciach są definiowane i doprawiane na wiele różnych sposobów, ale tak mówiąc po ludzku, a nie po psychologicznemu, chcemy czuć się ważni. Ważni to znaczy widziani, słyszani, kochani, szanowani. I nie, że tam zaraz przez cały świat. Przez ludzi, którzy są ważni dla nas. I to jest dość naturalna potrzeba, która pomaga tworzyć relacje. I czego się boimy? No, że tacy nie będziemy. Dlaczego? Bo to boli. I trwałym śladem zapisuje się w naszej pamięci i takiej szramie na psychę. Więc to jest odcinek o tym, czego się wszyscy boimy i co najpewniej każdy z nas przynajmniej raz w życiu doświadczył. O unieważnieniu. Ja się nazywam Joanna Gutral. Jestem, powiem to, powiem to, chociaż czuję taki lekki cringe, doktorką psychologii, psychoterapeutką poznawczo-behawioralną, a to jest mój podcast, w którym gadam. A tym razem to, że mogę gadać, zostało zrealizowane przy wsparciu sponsora dzisiejszego odcinka, Many Mornings, czyli takiego super brandu, który robi dobre, ważne rzeczy i który produkuje najfajniejsze kolorowe skarpety na świecie. I to jest trzeci, ostatni odcinek w miniserii, którą razem realizujemy, która dotyczy relacji, a w ramach której Many Mornings przekazuje piętnaście tysięcy złotych, słownie piętnaście tysięcy złotych na działanie Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę, a także dorzuca złotówkę od każdej dziecięcej pary sprzedanej w grudniu. I ja bardzo cenię sobie brandy, które realnie wspierają dobre inicjatywy, więc proszę Państwa, let's make some noise, ewentualnie jeszcze po pierożku za Many Mornings i oczywiście działania Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę. No i lecimy z tym odcinkiem. Zapraszam. No, człowiek nasiąka językiem, z jakim obcuje. I unieważnianie czy unieważnienie nie jest jednostką diagnostyczną, którą znajdziecie w kryteriach chorób, ale to jest pewnego rodzaju no, takie słowo skrót, pod którym mieści się pewien zbiór doświadczeń. I tak się mówiło na szkoleniu terapeutycznym. Ja zresztą kilka słów mogłabym jasno zidentyfikować, od której z moich koleżanek terapeutek pochodzi, jak się po prostu nim pozarażałyśmy.
Unieważnienie oznaczało no, jakieś trudne doświadczenia, w których w życiu pacjenta wydarzyło się coś, co było dla niego ważne, a jakoś nie spotkało się z uznaniem, zauważeniem, rozpoznaniem, wsparciem ze strony innych osób. Jak już jesteśmy przy nasiąkaniu językiem, to wielu z Was y, ostatnimi czasy jakoś zwróciło mi uwagę na to, że nadużywam takiego sformułowania mam taką myśl. Ale co ja Wam powiem? No postaram się na to baczyć, aczkolwiek ten podcast powstaje głównie z tego, że co jakiś czas mam jakąś myśl i może tak bardzo ekscytuję się, że ją mam, że próbuję jakoś to y, wystarczająco bardzo podkreślić. No więc mam taką myśl, że to unieważnienie y, przytrafiło się przynajmniej raz większości z nas. Co więcej, że nie tylko byliśmy unieważnieni, ale prawdopodobnie w życiu jakiejś osoby byliśmy tymi, którzy unieważniają. No więc wracając do tego unieważnienia, no więc jest to taki zbiór doświadczeń, który może sprawiać, że my no, nie baczymy albo umniejszamy jakiemuś swojemu doświadczeniu emocjonalnemu, poznawczemu, czyli właśnie jakimś swoim myślom, przekonaniom, ale także wpływać na sposób, w jaki się zachowujemy. To unieważnienie emocjonalne, myślę sobie, że to też y, można rozpoznać przez parę takich y, słów kluczy, które gdzieś się słyszało y, za dzieciaka i w ogóle było takim sformułowaniem, które powtarzało się wielokrotnie, coś w stylu już nie przesadzaj albo weź się w garść. Albo wiecie, taka historia, wydaje mi się, że nie wiem, większość z nas, zwłaszcza tych urodzonych w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, mogła być świadkiem takiej sceny. Jedzie dzieciak na rowerku, zapierdziela, zapierdziela, nagle no wywalił się. Jak człowiek się wywali, no to jest taki lekko w szoku, trochę nie wie, co się wydarzyło, nie wiadomo, trochę to boli, no bo może boleć, jak się tak zaryje w asfalt albo inny żwirowy plac zabaw, jak to kiedyś było. No i tak, takie jest lekkie confusion, nie? Że nie wiadomo, co, co się wydarzy, tak jeszcze nie do końca wiem, co się stało. Odwraca się, patrzy na tego rodzica opiekuna, a ten rodzic opiekun patrzy mu prosto w oczy i mówi, nic się nie stało. I ja sobie myślę, ja pierdzielę. No jak się nic nie stało? No młody człowiek właśnie zarył o glebę. No jednak się stało. Jakby na poziomie faktów się stało. No daj Boże zdrowie, żeby tam zęby, nawet mleczaki były całe i żeby tam mm, kolano nie było zdarte. Ja wiem, że się od tego nie umiera, ale generalnie na poziomie faktów coś się wydarzyło. A opiekun z pełnym przekonaniem mówi, że nie.
No i wiecie, to jest takie trochę zamazywanie obrazu rzeczywistości. No oczywiście, że tam część dzieci, nie wiem, płakała, nie płakała. Chodzi mi o samo sformułowanie, że jakby obiektywnie wydarzyło się coś, a my mówimy, że nie, w sumie to jakoś tak niekoniecznie. No i ja rozumiem, jaka intencja stała za tym. To znaczy, że jakoś nie chcieliśmy nadawać zbyt poważnego znaczenia temu wydarzeniu. Nie chcieliśmy dodatkowo straszyć tego dziecka, no, które już jakoś było zszokowane, skonfundowane tym zdarzeniem. No i to jest taki trochę wynik takiej nieporadności, że nie do końca wiadomo, jak zareagować. No ja się zastanawiam, a dlaczego by nie zapytać? Wszystko w porządku? Albo jak się czujesz? Albo no, czy nic ci się nie stało? No i to już oddaje pewnego rodzaju jakby takie uznanie faktu tego zdarzenia, a przy okazji jesteśmy w stanie zebrać informacje od samego zainteresowanego, który właśnie zarył o ziemię, no jakby co w związku z tym przeżywa. Już nie mówię nawet na poziomie emocjonalnym, ale na poziomie reakcji fizjologicznej. No i to jest jeden z kilku takich przykładów, ale wiecie, jak my tak tego słuchamy i nasiąkamy, tak jak ja tym językiem terapeutycznym na szkoleniu, no to potem my możemy sami też unieważniać swoje emocje, mówiąc gdzieś tam tym swoim wewnętrznym głosem do siebie samych, że przesadzam. Albo moje ulubione, e, inni mają gorzej. I to dotyczy spraw, które rodzą emocje, no bo wyobraźmy sobie, że na przykład takie dziecko przeżywa konflikt, nie? Z koleżanką w szkole. Podałam ten przykład z tym rowerkiem, ale to też myślę sobie jest takie in, innego kalibru zdarzenie, ale też z tych, które się powtarzają. Że dziecko przeżywa konflikt w szkole. No nie wiem, dajmy na to, że to dziecko ma lat osiem i pokłóciło się z koleżanką Zosią w przedszkolu. I wraca do domu i przeżywa prawdopodobnie absolutnie najgorszą gehennę, którą właśnie spotkało w swoim ośmioletnim życiu. Albo przynajmniej na ten moment nadaje temu znaczenie absolutnie definiujące przyszłość i przeszłość tego młodego człowieka. Że wiecie, w tym ośmioletnim świecie, który tak jeszcze średnio kuma koncept czasu i dojrzałości emocjonalnej, i to dobrze, bo to zupełnie nie jest ten etap rozwojowy, właśnie ten świat się skończył, bo ta Zosia nie chce już być ze mną w parze, nie chce siedzieć ze mną w autobusie na wycieczce klasowej. I ja już trochę tracę ten azymut wartości w życiu i nie wiem, co mam ze sobą zrobić. I opowiadam o tym komuś, kto jest opiekunem i dajmy na to ma lat czterdzieści, a ten ktoś odpowiada, ty poczekasz, podrośniesz. Jak ty pójdziesz do pracy, to ty się wtedy dowiesz, co to są prawdziwe problemy.
No i konfrontujemy dojrzałość emocjonalną, doświadczenie życiowe człowieka mającego lat czterdzieści z dojrzałością emocjonalną i doświadczeniem życiowym człowieka, który ma osiem lat, mówiąc mu o tym, że słuchaj stary, to co ty teraz przeżywasz, chociaż boli, szarpie, po prostu wykręca trzewia, ściska serce, absolutnie nie ma żadnego znaczenia. Wow, co nie? Jakby nawet jak sobie o tym teraz mówię, to, to jakoś tak mi się zrobiło fizjologicznie nieprzyjemnie. I w momencie, w którym gdzieś nasiąkamy tym, tymi doświadczeniami, no to możemy, możemy sami się do siebie zwracać właśnie w tym naszym wewnętrznym głosie, że oto w moim życiu wydarzyło się coś, co postrzegam subiektywnie jako trudne i zamiast pozwolić temu być, jakoś to uznać. Wiecie, nie oznacza, że zaraz coś się z tym da zrobić, no bo są pewne zdarzenia, które są nieprzyjemne, generują te emocje negatywne, no ale my nie mamy za bardzo fakt, jako, jakiegoś narzędzi, żeby coś z tym zrobić. No bo wyobraźmy sobie, że nawet w naszym czterdziestoletnim życiu czy trzydziestoletnim życiu rozpadnie się ważna dla nas relacja i my oczywiście możemy kumać na bardziej wielowymiarowym poziomie, co do tego doprowadziło. Czy ja bym chciała do tej relacji wrócić, czy ja widziałam tam płaszczyznę do porozumienia. Na te wszystkie pytania odpowiedź może padać nie. Ale mimo to, nawet jeżeli uznam, że to koniec końców dobra decyzja, że ta relacja się rozpadła, ja mogę przeżywać cały szereg różnych emocji i może być trudno. I w momencie, w którym odzywa się ten głos, który już nie jest tym głosem z zewnątrz, tylko czymś, co jest ze mną w środku, który mówi, a daj spokój, inni mają gorzej, ale to co ty się nad sobą użalasz? Ty weź się w garść, to są tam gary do pomycia, czy inne okna do, do, do tam wyszlifowania, czy cokolwiek. To, no to, to, to co to nam robi z tym naszym emocjonalnym światem? Wiecie, no właśnie zaczynamy sami unieważniać nasze osobiste doświadczenia już bez tych bodźców z zewnątrz. Ale jest jeszcze takie unieważnianie w interakcjach społecznych, tak bym to nazwała. Ono nie musi powstawać z takiej perfidii czy jakoś chęci no, celowego zabrania komuś przestrzeni, ale to taki moment, w którym spotykamy się z ludźmi, którzy są, nie wiem, jakimiś naszymi znajomymi czy bliskimi osobami, opowiadamy o czymś, co jest dla nas ważne i kiedy mówię ważne, to może być ważne, trudne, ważne, bardzo pozytywne, ważne z kategorii, nie wiem, osiągnięcia, ważne z kategorii jakiegoś pomyślnego rozwiązania różnych spraw. I przychodzimy tacy naładowani pozytywnie lub negatywnie emocjonalnie, dzielimy się tym, co jest dla nas ważne No i nagle przychodzi feedback, no no, słuchaj, a ja w tym tygodniu to miałam to, to, to i to, a udało mi się to, a nie udało mi się tamto. I wiecie, ta historia, którą próbujecie przekazać, no ona jakby tak nie ma czasu wybrzmieć, jak ta ostatnia nuta i takie, wiecie, piękne vibrato, żeby tam po prostu do wyciszenia, tylko po prostu ktoś tą scenę zabrał, przekierował światło na siebie, no i tyle było po historii. To także jest unieważniające, natomiast myślę sobie, że gdyby człowiek był tak na sto procent uważny cały czas, no to na pewno na świecie byłoby nieco lepiej. Ale z drugiej strony to jest po prostu niemożliwe. To znaczy jest tyle bodźców, tyle zdarzeń, a jednocześnie oglądamy ten świat swoimi oczami i to ponownie jest taki celowy wysiłek poznawczy, żeby spróbować przyjąć perspektywę drugiego człowieka i spróbować spojrzeć, jak to może wyglądać z jego kąta, że no, my nie jesteśmy w stanie tej uważności mieć, tak wiecie, na smyczy twardo w naszej służbie. My możemy dążyć do jej maksymalizacji, ale czasami się nie da. Nie da się nawet przez bardzo proste wskaźniki, takie jak duża ilość stresu, niewielka ilość snu, słabe odżywianie, niewielki poziom aktywności fizycznej, to także będzie wpływać na nasze procesy uwagowe i uważnościowe, na to, aby móc zarządzać tym, co uważniamy, na co zwracamy uwagę, a na co nie. No i każdemu z nas, mi na pewno, przyznaję się do tego bez bicia, zdarza się strzelić taką gafę, że właśnie ktoś próbuje ci powiedzieć coś, co jest ważne, a ty wjeżdżasz na białym koniu ze swoją informacją, tak jakby tamtej nie było, po prostu ją stratowałeś czy stratowałaś. I tam nie muszą być złe intencje i negatywne pobudki ku temu, ale raczej to, że czasami tak bardzo chcemy się podzielić tym, co dla nas jest ważne, <laughs> że możemy zapominać o tym, że no, unieważniamy innych. I to jest ciekawe w tej historii, że zarówno mamy pewnie w swoich historiach unieważnienia, ale z drugiej strony prawdopodobnie w historiach innych ludzi także jesteśmy unieważniaczami w tych ich e, trudnych e, zdarzeniach i historiach. No i unieważnienie w relacji, na przykład taki brak wsparcia w momencie, w którym go potrzebujemy, albo takie wejście z buta w historię i to, że nie pozwalamy wybrzmieć temu komuś, który był, kto był na scenie interakcji społecznej, no oczywiście jest trudne, natomiast ważne jest też to, aby pamiętać, że o to wsparcie to no, musimy o artykulację tego wsparcia też trochę zadbać. Tylko tu też się pojawia kłopot. No, że skoro ja już sama się nauczyłam swoje doświadczenia unieważniać, no to jak ja mogę prosić o, o jakąś pomoc, uwagę, wsparcie, skoro w tyle głowy jest taka myśl, że przecież a, to nic takiego tam. Krysia na pewno miała ważniejsze rzeczy do powiedzenia niż ja.
Nie wszyscy są domyślni i, i to też nie jest rola świata, żeby się domyślać. Czasem nazwanie, że jest mi trudno i potrzebuję X, Y, Z, albo że to, co się wydarzyło, jest dla mnie ważne i chcę świętować i będzie mi miło, jeżeli mi potowarzyszysz, jest takim zaznaczeniem, że hej, możesz się nie domyślać, ale to, co teraz robię, mówię, o co proszę, jest ważne. I to może stanowić taki sygnał otrzeźwiający w relacji, że no okej, jeżeli to jest ważne, a ta osoba jest dla mnie ważna, no to ja jakoś chcę się zaangażować w to uważnianie doświadczenia, okazji, sukcesu, trudności, cokolwiek by to nie było. Bo bycie ważnym i okazywanie tego, że ktoś jest dla mnie ważny, w związku z czym ja mam przestrzeń na to, żeby no jakoś nadać pewną rangę temu, co ta osoba przeżywa, mówi, czego doświadcza, jest po prostu w relacji cholernie zbliżające. Tak jak już powiedziałam, no nie da się być cały czas na sto procent uważnym. Taki lęk czasami towarzyszy rodzicom, opiekunom w stosunku do najmłodszych właśnie, że jak już raz przegapimy, że jak raz palniemy jakąś głupotę, to jest kaplica. Nie da się być przez cały czas na sto procent uważnym, powiedziałam to, powiem to jeszcze raz. I można różne rzeczy, nie to, że cofać, no bo czasu nie cofniemy, ale w pewien sposób łagodzić i niwelować konsekwencje, które mogłoby to wywołać. Też umówmy się tak, że po jednej gafie to naprawdę, no, ona raczej nie będzie przekreślająca życie, jeżeli to będzie zły komunikat w stylu nic się nie stało. To raczej utrwalanie pewnego wzorca ma szansę wywołać taką no, dużą rysę, który, po której zostanie ślad. Ale mamy też moc autorefleksji i pokazywania tego, że na podstawie autorefleksji my możemy modyfikować to swoje zachowanie. I różne rzeczy można łagodzić, mówiąc, nie wiem, na przykład przepraszam, dużo się wtedy działo, nie mogłam się skupić, czy możemy teraz do tego wrócić? Słuchaj, miałam takie poczucie, że to, o czym mi mówiłeś, mówiłaś, było dla ciebie ważne. Czy teraz to jest dobry moment, abyśmy o tym pogadali albo żebyśmy do tego wrócili? Córcia, widzę, że ten konflikt z Zosią w tym przedszkolu jest, czy tam szkole, jest dla ciebie ważny. Próbuję jakoś zrozumieć, co masz na myśli. Wyobrażam sobie, że to, co teraz przeżywasz, jest trudne, albo widzę, że to, co się z tobą dzieje, jest dla ciebie ważne. Czego potrzebujesz? Co mogę dla ciebie zrobić? W jaki sposób e, mogę wesprzeć to, co robisz? I słuchajcie, to też jest fajne, bo gdzieś tam zaraz może część z was usiądzie przy e, stole, że możemy też zaznaczać, hej, to jest dla mnie ważne, żebyście nie pytali o te kwestie, bo są dla mnie trudne. To jest dla mnie ważne, abyśmy znaleźli czas na to, aby odpocząć od siebie. To jest dla mnie ważne, żebyśmy spędzili trochę czasu razem w tym świątecznym czasie, bo, bo to są rzadkie okazje, kiedy siedzimy wszyscy razem, albo to jest dla mnie ważne, żebyśmy odłożyli dzisiaj wszystko to, co nas różni, a raczej skupili się na tym, co nas łączy, bo chciałabym spędzić ten czas w dobrej atmosferze. I jasne, że na początku może się wydawać, że to brzmi w ogóle jakoś karykaturalnie, że normalni ludzie się tak nie komunikują. Zgoda. Tylko te normy to jakoś samodzielnie ustanawiamy i powtarzając je wdrażamy na tyle, że po jakimś czasie to zaczyna działać. To znaczy zaznaczając, może na początku wywołać oburzenie. Wiecie, jeżeli chcecie, żeby wynik równania był taki sam cały czas, no to po prostu należy to powtarzać. Jeżeli chcemy osiągnąć zmianę jakiegoś wyniku, no to musimy najpewniej włączyć, wdrożyć jakieś modyfikacje i trochę na tym polegają też zmiany komunikacyjne, ale nie tylko. Że musimy zmienić jakiś element tego równania, jeżeli chcemy na koniec dostać inny wynik. I oczywiście, że zmiana metody w czasie gry, która być może dzieje się od trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu lat, może na początku wywoływać opór, niepewność, złość. Natomiast ja wierzę w to, że w momencie, w którym opowiadamy o tym, dlaczego to zrobiliśmy i dlaczego to jest dla nas, uwaga, słowo klucz dzisiejszego odcinka, ważne, to mamy szansę pokazać tym innym osobom, jak wygląda ten świat z naszej perspektywy. I teraz nie chodzi o to, żebyśmy się wszyscy ze sobą zgadzali. To nie znaczy, że my mamy wszyscy patrzeć na świat w ten sam sposób, widzieć to samo, że ma nam się podobać to samo i te same wartości mamy wyznawać. To jest pytanie o to, czy ja jestem w stanie uznać i zrozumieć, że coś jest dla ciebie ważne, nawet jeżeli dla mnie nie ma tej samej wagi. I to jest ten klucz. No i teraz psychę to nie jest szklanka. Ja wiem, że może z ust psychoterapeutki to nie brzmi najlepiej, tylko ja bym chciała zwrócić uwagę na jedno, że mamy zasoby, żeby znosić naprawdę trudne rzeczy. Zobaczcie, że u jednej na cztery osoby, które doświadczyły traumatycznego wydarzenia, wykształca się zespół stresu pourazowego. Mówię statystycznie. Z tych czterech, u trzech na cztery osoby objawy mają szansę jakby gdzieś samodzielnie zaniknąć. Więc jeżeli mówimy o traumatycznych wydarzeniach rozumianych jako zagrożenie życia lub zdrowia, to to jest taki olbrzymi kaliber bardzo trudnego zdarzenia, które ma szansę zrobić nam w psychę chaos. I ja nie mówię, że te osoby, które nie wykształciły zespołu stresu pourazowego, to jakoś przeszły po tym suchą stopą, bo oczywiście te wydarzenia no, wiążą się z trudnymi emocjami, z uruchomieniem pewnego rodzaju przekonań, także takim poznawczym spustoszeniem, Ale mamy pewne moce, które pozwalają nam przetrwać trudne życiowe wydarzenia. Ja nie mówię, że one nie szarpią, nie łamią czy tam nie zostawiają blizn. Tylko policzcie, ile macie blizn i czy jesteście w stanie z nimi żyć. Że wiecie, łamane kości się zrastają, czasem zostają mniejsze, czasem zostają większe dyskomforty i ta psyche ma podobnie. Tam jest bardzo dużo zasobów, które pomagają nam integrować doświadczenia i żyć. I teraz nie chciałabym, żeby ten odcinek był taką zachętą do rozliczania wszystkich tych, którzy mnie unieważnili, że teraz sobie siedzę i zapisuję, kto mnie unieważnił, w którym roku i dlaczego, i że zaraz napiszę im es em es albo wyślę listy, że nie pozdrawiam, ponieważ w tym i w tym roku unieważniliście to i to i to było dla mnie ważne. Nie ma narzędzi, które pozwolą nam zmienić wydarzenia z przeszłości. Mamy narzędzia i mamy zasoby do tego, żeby integrować te doświadczenia i decydować, co z nimi zrobimy w teraźniejszości, z tymi pozostałościami, z tymi konsekwencjami, które w nas zostały, no i w jaki sposób to będzie rzutowało na naszą przyszłość. Co się stało, to się nie odstanie. I myślę, że rozliczanie z tych dawnych unieważnień, tych, którzy unieważnili, no też nie zawsze będzie możliwe. Nie ma co rozdrapywać ran, to nie zawsze coś da. Wiecie, no może wasi unieważniacze właśnie teraz tego słuchają i mają taką refleksję na temat tego, co zrobili, a może wy też jesteście unieważniaczami w czyimś życiu i mam nadzieję, jeżeli ten podcast ma nieść jakąś wartość i niechaj to będzie moje marzenie do spadającej czy tam pierwszej gwiazdy, która ma wyjść i zasygnalizować, że już można jeść te pierogi, że oby ten podcast dawał taki, taki wiecie, taki impuls, taki pstryczek do refleksji, że to kurde, powstrzymam to słowo, bo ono jest unieważniające jakoś, ja nie chcę unieważnić tej osoby, bo ona jest cholera dla mnie ważna. Sęk jest w tym, żebyśmy mieli świadomość tych zachowań i raczej żebyśmy próbowali na tyle, na ile to jest możliwe, łapać się na tym, próbować nazywać rzeczy, które są ważne i jakoś próbować nadawać znaczenie i rangę elementom, które są ważne dla ludzi, którzy są dla nas ważni. Jak nie zrozumieliście tego zdania, to trzeba sobie je odtworzyć jeszcze raz. Ja wiem, że ono było trudne i złożone. Jeżeli doświadczałeś, czy doświadczasz unieważnienia i to boli, to wiesz, no nie bolałoby, gdyby nie było ważne. I można się nad tym pochylić. I ja uważam, że to ważne, żeby się nad tym pochylić. Tylko nie wiem, czy jest sens drapać. Bo myślę sobie, że może lepiej byłoby tak, no, jak y, kiedyś opiekowało się zranieniem. Podmuchać albo i ucałować.
Chciałabym Wam powiedzieć przy tej świątecznej atmosferze <laughs> i tym odcinku, że po pierwsze to, co zrobili Many Mornings, czyli wsparli i produkcję tego podcastu i przekazali kupę hajsu na Fundację Dajemy Dzieciom Siłę, jest dla mnie cholernie ważne i takie gesty mają dla mnie znaczenie, więc dziękuję za to bardzo serdecznie. I chciałabym też Wam powiedzieć, że to, że słuchacie tego podcastu, jest dla mnie ważne. I jesteście dla mnie wy, jako słuchacze, po prostu ważni. I ta robota, którą robię, też jest dla mnie ważna. I chciałabym, żebyśmy dzisiaj rozeszli się w swoich stronach z tej przestrzeni audio, gdziekolwiek słuchacie tego podcastu, z taką myślą, że to, co jest ważne, też musi zasiąść z wami przy wigilijnym stole, czy jakimkolwiek tam innym tych dalszych kolejach życia. Dziękuję wam bardzo za dzisiaj. Idźcie, zjedzcie jakiegoś pieroga za mnie. Ściskam czule. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Gutral Gada.